Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będę prowadzić ten film z pomocniczką. Tu ta pomocniczka jest, właśnie mnie podrapała przed chwilą. Ona tu siedzi ze mną, będzie mi pomagać. Ma na imię Puczka. Machać ogonem i trochę przeszkadzać, ale też pomagać, bo temat trudny, obszerny. Może nie tyle trudny, co obszerny. Otóż y, oglądam tą telewizję, powiedzmy, w okresie okołoświątecznym już od miesiąca. I zawsze wiem, że jak już się pojawia reklama Chanel numer pięć, że święta za pasem i że trzeba myśleć o prezentach. I rzeczywiście w tym roku ta Chanel numer pięć pojawiła się dość wcześnie, reklama Chanel numer pięć. No i cała grupa innych reklam, było ich sporo. Niektóre pojawiały się sporadycznie i ja dzisiaj chcę Wam zaprezentować pięć najczęściej pojawiających się produktów reklamowanych w telewizji, bo perfumy rzadko reklamują się w telewizji, najczęściej gdzieś w magazynach kolorowych, w internecie bardzo często, a w telewizji stosunkowo rzadko. Wybrałam pięć perfum, które moim zdaniem najczęściej pojawiały się w mediach. Numer pięć to będzie firma Hugo Boss, która ostatnio nie cieszyła się dobrą opinią wśród internautów. Tam coś mówiono o jakichś niedobrych momentach dziejowych z dawnych, dawnych czasów wojennych, więc będą mieli u mnie miejsce piąte, czyli ostatnie. Chociaż oczywiście Boss robi bardzo dobre perfumy w takim określonym typie. Perfumy, które są pewniakami. W tym roku zrobił perfumy boss bossthe scent. Ja Wam zaraz tu wkleję flakon. I to są, przy okazji tych perfum warto zwrócić uwagę na kilka ważnych trendów, trendów, ale dwa są najważniejsze. Po pierwsze, pojawia się zupełnie nowa rzecz, zupełnie nowy składnik perfumowy. Piramida zapachowa jest taka, że powiedzmy można by ją nazwać krótką piramidą zapachową, czyli są tam ledwie cztery pięć składników, co jest właśnie tym nowym trendem. Taka krótka piramida zapachowa to jest trend stosunkowo młody, ale już obecny od dłuższego czasu. Nie wiem, czy nie zaczęło się od Aliena, gdzie były podane tylko trzy nuty i tu w boss bossthe scent mamy cztery aż nuty. Nuta głowy imbir, nuta serca lawenda i owoc minionka, maninka, przepraszam, maninka. To jest zupełna nowość, która się pojawiła w perfumach dopiero y, zupełnie niedawno. No i w nucie tła y, nuty skórzane. Y, to na pewno jest pewna umowność, y, bo y, perfumy są zdecydowanie bardziej bogatym komponent, miksem komponentów, ale ja rozumiem, że ta umowność mówi o tym, jaki charakter ma nuta głowy, jaki charakter ma nuta serca i jaki charakter ma nuta bazy. Ja często nazywam ją tłem. I ten produkt pojawiał się ostatnio bardzo często.
Był wyrazisty, był rzeczywiście rozpoznawalny, bardzo, bardzo charakterystyczny bursztynowy flakon. I kolejny bursztynowy flakon to jest miejsce czwarte. Tutaj będzie z kolei zapach zacnej marki Dolcegabbana The One. I to też jest marka, która ostatnio podpadła mediom i pewnym lobby, ale to jest temat na osobny wątek. W każdym razie Dolcegabbana The One Eau de Parfum, czyli woda perfumowana, zbiera bardzo dobre recenzje wśród recenzentów perfumeryjnych, powiedzmy gdzieś tam na zagranicznych kanałach perfumowych. Ja tych perfum jeszcze nie wąchałam, ale piramida zapachowa wygląda bardzo, bardzo obiecująco, bo tam mamy bardzo ciekawą nutę, która jest po prostu wręcz wymarzona na tę porę roku i na te nadchodzące mrozy, mianowicie tabaka, czyli tytoń. Generalnie perfumy tak The One, jak i The One Eau de Parfum, jak i Boss the Scent to są perfumy drzewno, korzenne, takie wytrawne. No i właśnie w The One ta nuta tabaki nada tym perfumom, nie mam takiej najmniejszej wątpliwości, taki charakter wyrazisty, taki bogaty. No tak powiedzmy, można będzie uznać te perfumy za takie perfumy wieczorowe. Takie trochę cięższe, bardziej wyraziste. Warto takie perfumy znać i właśnie taką cięższą nutę, cięższy kaliber mieć na półce też. No bardzo, bardzo piękny flakon, który Wam zaraz tu pokażę. Jak widzicie, prostota. Zresztą tak ta reklama, która się pojawiała w, w mediach w tym okresie okołoświątecznym, bazowała tylko na tym flakonie, pokazywała flakon. Bardzo prosty pomysł, ale dobry, dobry, po prostu zadziałało. Przykuł moją uwagę niewątpliwie. Teraz przechodzę do miejsc trzy, dwa, jeden. Zacznę od miejsca trzeciego. Dla mnie numerem trzy, jeśli chodzi o częstotliwość występowania w telewizji, jest Si Armaniego. Perfumy Si Armaniego to są wyjątkowo piękne perfumy i to jest moja opinia. Ale fakt, że jest na pierwszym miejscu w rankingach sprzedaży, mówi sam za siebie. To są według mnie perfumy doskonałe. Mają doskonałą, doskonałą nazwę, doskonały flakon, nazwa prosta, flakon prosty, cudowna twarz perfum, czyli Cate Blanchett, aktor i perfumy. Perfumy są piękne, łatwo, łatwe w odbiorze, ale w bardzo dobrym znaczeniu tego słowa, bo przyciągają od pierwszego powąchania, a potem zostaje taka dość szczególna nuta, tam są połączone nuty trochę waniliowe, trochę takich liści porzeczki. Moim zdaniem jest to rzeczywiście produkt, który można zaliczyć do perfum bezpiecznych. Numer dwa. Przy numer, numer dwa Chanel numer pięć. Tu się trzeba zatrzymać, bo od tego zaczęłam, że kiedy pojawia się reklama Chanel numer pięć, wiadomo, już rozpoczął się ten okres okołoświąteczny.
I ta piątka, właściwie mamy od dwóch lat ten sam filmik. Gisele Bündchen, bardzo znana modelka, reklamuje te perfumy w takim bardzo, bardzo szczególnym filmie, w którym jest przedstawiana jako kobieta całkowicie spełniona, matka, kobieta też pływająca na desce surfingowej, poruszająca się kabrioletem, a jednocześnie modelka. No mamy tu historię miłosną w tle. Bardzo ciekawy obraz, model kobiety, do której adresowane są to perfumy, ponieważ dziesięć lat wcześniej, kiedy Nicole Kidman zrobiła, wystąpiła w tym słynnym filmie, też reklamującą, reklamującym Chanel numer pięć, wtedy była to zupełnie inna, ona prezentowała inną kobietę, innego odbiorcę, artystkę, celebrytkę, która mm, żyje w świetle fleszy, ale chowa się przed światem pod, powiedzmy, wpływem impulsu, jakiegoś tam zdarzenia, ucieka. No to też oczywiście mamy historię miłosną w tle, ale przez te dziesięć lat widać, jak bardzo zmienił się obraz kobiety w perfumach Chanel. Przy okazji reklam filmowych piątki warto wspomnieć o epizodzie z Bradem Pittem, kiedy Brad Pitt też wystąpił w, w reklamie tych perfum, ale także Audrey Tautou też miała bardzo ciekawą kampanię reklamową, ale ona jakoś tak nie zaistniała w mediach. Ja nawet sobie zaglądam na karteczkę. Brad Pitt to był dwa tysiące dwunasty rok, Audrey Tautou dwa tysiące jedenasty i Gisele Bündchen dwa tysiące czternasty, a dwa tysiące czwarty właśnie Nicole Kidman. Cała epoka, cała, cały okres i to jest właśnie ciekawe, że marka Chanel w taki dość szczególny sposób, typowy dla siebie, buduje te filmiki, ale jednocześnie zmienia odbiorcę, szuka sobie innego. Bardzo, bardzo takie, wychodzą takie rzeczy przy okazji takich filmików. Ale wracając do rankingu mojego prywatnego, przechodzę już czym prędzej do miejsca numer jeden. I ten oto piękny flakon zawiera perfumy, które bardzo wiele osób krytykuje, ale które się świetnie sprzedają, które są mega hitem od wielu, no, od kilku lat powiedzmy, i które mają wiele wariantów, są w wersji lżejsze, cięższe, bez alkoholu, z alkoholem. Chyba że się rozpędziłam i nie ma bez alkoholu, ale na pewno tych mutancji, mutacji, wariacji perfum La Vie est Belle jest bardzo wiele. I słuchajcie, tak sobie pomyślałam, że w momencie, kiedy bardzo wielu ludzi narzeka na święta, że święta to jest taki konwenans, któremu musimy się poddać, czy chcemy, czy nie chcemy, nagle pojawia się reklama, której motywem przewodnim jest właśnie zrywanie konwenansu, kiedy to Julia Roberts zrywa takie diamentowe liny, które ją trzymają w jakichś ryzach a także które trzymają innych ludzi, których widzi gdzieś na jakiejś sali balowej, w jakimś pięknym, eleganckim miejscu. Bardzo, bardzo ciekawe przesłanie przed świętami. Myślę, że Lancome podejrzewam, że odnotowała kolejny rekord sprzedaży, bo rzeczywiście trafiony w moment. Widziałam jeszcze reklamy Mexa, widziałam jeszcze reklamy um, bardzo ciekawe Paco Rabanne, widziałam Versacego, a jeśli wy widzieliście inne na innych kanałach, na które może ja nie zaglądam, to dajcie znać, co tam gdzieś się jeszcze pojawiało, chętnie zaglądnę. Dziękuję za uwagę, pa pa!